Tylko Mystery Boxy Challenge. Jak wiecie, wraz z wejściem z sezonu Simpsonów do gry zostały dodane Mystery Boxy. W dzisiejszym odcinku mogę grać tylko lootem, który zdobędę właśnie z nich. Zostawcie łapę w górę, jeżeli chcecie daily na kanale, subskrybujcie oraz pamiętajcie o kodzie ZAKRZAK i ty w sklepie przy zakupie karnetu bojowego. Dzięki. Siemano widzowie, jak widzicie, jestem już w busie i w tym momencie z niego wyskakuję. Według moich matematycznych obliczeń ze wzoru oczywiście na liczbę Mystery Boxów na danej miejscówce, to na pomidorowym poletko Kletusa mamy dokładnie 3 Mystery Boxy. Oczywiście pamiętajmy o tym, że nie ma 100% na zrespienie się takiego Mystery Boxa. Pierwszy z nich może być w tej małej stodole. Ogółem mam nadzieję, że ludzie jeszcze tak tego bardzo nie ogarniają i na to nie lata. Ty, Mystery Box mi się nie zrespił, dobra, słuchajcie, tego nie przewidziałem. Cóż, no powinien tam być, ale niestety go nie ma. Jak nikt tutaj nie zleciał, to drugi może być w tej stodole. Let's go, mamy to, widzowie, pierwszy Mystery Box tego odcinka. Otwieram go i P90, no wolałbym rewolwer albo shotguna, ale P90 może być. Szczerze to jeszcze P90 nie grałem w tym sezonie chyba, więc chętnie przetestuję. Latająca skrzynka, ty, to jest interesujące, dobra, nie chcę jej. Widzowie, cel jest taki, żeby otworzyć jak najwięcej mystery boxów, bo oczywiście tutaj głównie chodzi o to, żebym ja ten loot zgarnął, żebym miał czym grać. Tu jest jakiś chłop w ogóle w domku. Może ja tego chłopa wyeliminuję. Ej, dobra, P90 jest OP. P90 jest naprawdę OP. Ej, kolejna skrzynka, kolejna skrzynka. Czy ona nie będzie przypadkiem tutaj? Dobra, widzowie, kolejna skrzynia ma być podobno w domku po lewej stronie. Najprawdopodobniej tutaj. Tak jest, no według mapki mogłaby tutaj być, ale jej nie będzie, bo chłop ją zabrał. I przy okazji ten chłop jest dalej w środku. Wybił się. Stary, laseruję go. Biało ma, let's go. Mordeczko, chodź tu. Żegnam Nikola. Do widzenia. Do lobby, do lobby Nikola. Wsiadam w takim razie w samochód, lecę po kolejne mystery boxy. Powiem wam tak. Chciałbym dostać chociaż dwa. Ogółem na mapie mamy ich chyba około 20, coś takiego, więc myślę, że szansa jest wielka na kolejne. Czajcie, tak to dokładnie wygląda, jeżeli chodzi o ilość ich na mapie. Więc lecę na siorbownię Springfield. No, teoretycznie... Ty, a tu nie ma żadnych na tarasach? Ty, nie wiem, czy są, ale jest jakiś typek. Dostał 40, dobra, ja jadę, ja jadę, ja jadę, nie ma co, ja jadę. Dawaj mnie, człowieku, na tą siorbownię. Pompa, rewolwer i będę naprawdę zadowolony. Będzie turbo klasa, jeżeli to się uda zdobyć, no ale widzowie, jeszcze trzeba znaleźć mystery boxy. Chociaż ta mapa jest mała, więc uda mi się raczej szybko po niej przejechać. No niech coś dla mnie zostanie. Zobaczmy, jak to tu wygląda. Na pewno były chłopy. W ogóle tutaj zazwyczaj dobre typy latają, tak? Tego, co zdążyłem zauważyć. No i już do mnie spamuje, pa. Widzowie, wysiadam, ładuję P90 i postaram się tego typa jakkolwiek wyjaśnić. Sprayuję, dobra, 17, ta, bez kitu, jakiś dobry typek tu zleciał. Słuchajcie, podobno Mystery Box powinien być gdzieś tutaj. Chyba go niestety nie ma. Ej, co ten typ Co ten typ robi? Dobra, no ja go podchodzę po prostu. Nie no, gość jest na pewno dobry, to jest 100%. Ma shotguna, ja tego shotguna, widzowie, nie mam, ale przebudowałem go. Powiem wam, że nie ogarniam, co ten typ robi, ale on jest na dole. Ej, ja nie mam czasu na głupoty, stary, ja muszę te mystery boxy znaleźć. Dobra, ja idę po mystery boxa, człowieku, ja nie będę tutaj się... <laughs> Ja nie będę walczył przez pół meczu z tobą. Kolejny mystery box, pa, on mnie teraz dojeżdża, tak? Nie. On ucieka. Kolejny mystery box powinien być tu. No i był. Był, był, ale już go nie ma. No to pozdro 600. Ludzie, weźcie mi coś, zostawcie. Ja tu odcinek nagrywam. Aha, aha, no i teraz się ujawnił, tak? Teraz do mnie... No nie wytrzymam. No i mi wysadził samochód. Człowiek, dobra, chodź walczyć. Chodź, po prostu chodź na blisko. Ej, co za typ. To jest niesamowite. Najgorszy typ gracza. Będzie cię spamował, ale podejść, no nigdy nie podejdzie.
Few minutes later.
Ej, podszedł. Dobra. Dostał 38. Wybił się. Pajon. On, nie, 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 ja ci już nie dam uciec, gościu, nie dam. Oj, widzowie, widzowie, muszę go zboksować. Jest box full? Dobra, nawalam typa, proszę, proszę, let's go! 35 HP. Ej, prawie zginąłem, ale leży. To jest najważniejsze, leży nawet mocny ziomek. No bez kitu, ja mówiłem wam, że tutaj jakieś takie lepsze chłopy latają, ale czym to jest spowodowane? Nie mam pojęcia. Lecę na kolejną lokację, lecę na kolejne mystery boxy. No, oby coś jeszcze siadło, bo samo P90. Kolejna miejscówka, dzielnica Donatów. W Donatach również 3 mystery boxy, więc całkiem spoko. Potencjalnie 3, ile będzie, to zobaczymy. Dobra, widzowie, pierwszy powinien być w tym budynku, ale podejrzewam, że on już jest zgarnięty albo się nie zrespa. Zgarnięty. Ej, jak ludzie to zabierają, to jest niesamowite, bo jest zadanie w ogóle, żeby oczywiście je otwierać. No i to jest lekkim przypałem. Ty, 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 ale ten budynek jest chyba niedropiony. Jest! Let's go! Mamy kolejny mystery box. Ej, szczerze, nie wierzyłem, ale pamiętajcie, trzeba wierzyć, widzowie. Otwieram i... Człowieku, człowieku, no złoty tactical, to mi się podoba, klasa. Do tego jeszcze squishy do wypicia, dawaj mi to, gościu, i lecę na kolejne. I dobra, widzowie, jest naprawdę dobrze, jest naprawdę bardzo dobrze. P90, tactical złoty, no to jest to, co lubię. W sensie może na początku nie byłem fanem, wiecie, P90, tactical jest goatem w tym sezonie, tactical jest mega spoko i przy okazji mamy kolejny niedropiony budynek. I tutaj może być mystery box, ale zobaczmy, czy się zrespił. W sumie jakby się zrespiły 3, to by było dziwne, wiecie, na lokację. Raczej się nie respią 3 na raz. Skrzynki, same skrzynki. Wygląda na to, że chyba ten się nie zrespił. To no, nie zostało nic innego jak lecieć po prostu dalej. Był tutaj samochód, tak jest, jest samochód. No to plac miejski. Czy jeszcze po drodze coś jest? Chyba nie. Na razie uderzam w ten plac. Na pewno tu się bili i to całkiem ostro. Dodatkowo zrzut, widzowie, zabierzmy to. Łoe, ty, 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 ty. Dostałem ładnie. O stary, mocny ziomek mnie dojeżdża, bardzo mocny. Dobra, aż jakby to weszło, szkoda. Okej, edit. Stówę dostał, edit, right pick, biało ma, full box. I mogłem go ładować dalej, ale czuję, że jak się uleczę, to go mam, bo strasznie dojeżdża. W sensie chłop gra jak takie dzikie zwierzę. Dobra, full focus, full focus, full focus. A on dalej wjeżdża, on dalej, dalej to robi. Mało maców, no może nie aż tak mało.
Typ mi nie może podmienić ściany, dostał stówę. Dobra, ziomek, zawijam. Mocny jest jednak, mocny, bardzo mocny. Zostawmy go na później. Okej, zostawmy go na później, potrzebuję leczenia. Rozkminiam, rozkminiam jak najlepiej go poskładać. No chyba na trzeciego jak w niego wjadę. I tu się biją jakieś chłopy, wjeżdżam w nich. Czekaj, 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 bo oni tak jakby za tą górką, tak mi się wydaje. Ta, przy tym domku. Pa, już się patrzy na mnie. I chyba, że on nawalał bossa. 26. Kolejny mocny jakiś ziomek. Aha, plecy. No to pozdro 600, pa. Ja mam 0 HP. Nie, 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 zostaw mnie, zostaw mnie. Cel jest jeden, zrzut. Nie wierzę, no ja cały czas spotykam typów, którzy niestety mnie tutaj ostro spamują, ale zabieram zrzut, widzowie. Dobra, dobra, chill. Jest chill, jest kulka, jest apteczka, nice. Jest to całe squishy, które też wypiję. I się skulkuje, nie mam maców. A, 170 maców, co jest? Dobra. Wylatuje kulką, chciał mnie rozjechać chyba samochodem. No jest lekki dym, nie powiem, że nie. Aha, kolejny typ znowu na mnie. Pozdro. Ty, dwójka. Edit. Bomba, bomba, let's go, leży, dawaj mi macy z niego, proszę, daj mi te macy. Dziękuję bardzo, kulka, przy okazji. Aha, to nieźle. To nieźle, byku, fajnie, fajnie się bawisz ogółem, spoko. XD. Otwieram mystery boxa i mam pompę. Nie najlepszą, ale niech będzie. Ziomek w chacie, u góry. Leży, let's go! O stary, to było close. Kolejne, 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 pilnie, kolejne mystery boxy. Dobra, witam serdecznie, zabieram, daj mi coś dobrego, proszę. P90. Dobra, wjeżdżam w typów, tu są kolejni. Siemano, byczku, żegnam. On miał 1 HP. Podwina. Teraz podwina. I kolejny we mnie się wkleja. Jest na dachu. Mordo, co ty sprayuje? Jest na mnie. Bombę mu daję, 128, 0 ma. Spray, leży, nara. Fliziak, to chyba Polak. Filziak, Filzak. Jest typ <laughs> za szybą, byku. Te szyby nie chronią. Jest mega mylące, ale no przez te szyby w tym sezonie można niezłą bombę wyrwać. Kolejny mystery box. Otwieram i jest Scar. Pozdro. W sumie nie wiem, czy się cieszyć, czy nie, ale chyba spoko. Chyba całkiem git. 10 osób do końca. O stary, tu jest gościu, a ja chciałem się kawy napić akurat. Obczajcie, że ja dosłownie sięgałem po kubek kawy i nagle chłop się pojawił. To jest niesamowite. Ale dostał bombę, ty. Szybko poszło. Dobra, daj mi się napić kawy, człowieku, daj mi się napić kawy. I ktoś do mnie strzela. Chodź tu. Pompię go, 40. Spray, dobra, to jest chyba... To był chyba bot, tak mi się wydaje, ale tutaj za chwilę do mnie jakiś mocny typ podejdzie, który mi nawalał w plecy. Z miasta. Chłop się mocny wydawał tak na daleko. Ale widzowie, no ja będę mocniejszy, tak? Oby. 5 osób. I oni się gdzieś tam ładują, lecę tam. Cicho, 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 cicho. Typ w aucie, można ten lód przejedzie. Podejdź, podejdź, byczku, podejdź tu, podejdź tu. Ty. Wysiądzie, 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 nie, wysiądzie, wysiądzie. Nie, nie widział mnie. XD. Mam typa na muszce, 37, 3 osoby. Ty, gościu, 20.
No i uciekł. Kolejna strefa już na mapie. A nawet pode mnie w sumie. Ziut, co ty, człowieku, robisz? Lecę do zona, buduję się tam i ja to wygrywam. Ale jakieś dziwne typy zostały, takie wszyscy kampią. O, jest w tym domku w ogóle ziomek. Wybił się. No nie wiadomo, jak to najlepiej rozwiązać tu. Oni coś się biją między sobą, nice. Przechodzę. Cicho, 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 sprayuję. Let's go, leży 200. No, spray bym powiedział elegancki nawet wszedł. I teraz full focus na wina, full focus na wina. No, na HG, tylko żebym mógł budować. Dobra, let's go, jestem na HG. Pompię go! On też mnie spompił, całkiem mocno. Ty, wybił się, nie! XD, co jest? Ej, skąd pomysł, żeby się wybić? Nie mam pojęcia, ale zaskoczył tym, no zaskoczył ostro. Jack Jack wjeżdża. Już miał loła, nie? Ten ziomek, ale ja też miałem loła. W ogóle nie jestem fanem tej pompy, bo ona ma taki damage, wiecie, no średniawa. Czy on jest dalej w tych matcach? Dobre pytanie. Ta, był, ale dostał pompę, let's go. Ale ma HG. Aha, w boksie! Nie wytrzymam. Widzowie, dzisiaj top 2. Ej, było tak blisko.